Jaka twoim zdaniem technologia będzie najbardziej ekonomiczna dla małego, prostego domu? Czy mógłbyś tutaj podać nam jakieś wskazówki?
Wojtku, to jest bardzo trudne pytanie, bo, bo tak jak wcześniej wspomniałem, wszystko zależy od tego, jakie są potrzeby ze strony inwestora. Jeżeli mówimy tutaj o takiej czystej ekonomii, czyli o tym progu wejścia budżetowym do tego, żeby w ogóle myśleć o budowie swojego domu, to z mojego doświadczenia wynika, że taką najbardziej ekonomiczną technologią jest w tej chwili prefabrykacja drewna. Mówimy o tym takim koszcie jednostkowym, czyli, czyli progu wejścia. Myślę, że to są, to są produkty, które w tej chwili w tej jednostkowej cenie wartości zakupu będą najbardziej, najbardziej ekonomiczne. Natomiast inne prefabrykacje mają też sporo przewag nad, nad technologią prefabrykacji drewnianej, w tej podstawowej formie oczywiście, bo, bo możemy się spotkać z czteroma rodzajami przegrody w prefabrykacji drewnianej i, i, i ta czwarta w kolejności, czyli na, najlepsza, najskuteczniejsza, e, będzie kosztowała więcej niż e, przegroda w prefabrykacji betonu czy też, czy też keramzyto betonu. Więc gdybyś mnie pytał o taki próg wejścia i o to, która z tych technologii, jeżeli chodzi o samą możliwość wybudowania domu, będzie najbardziej ekonomiczna, to, to moja odpowiedź brzmi, że to będzie prefabrykat drewniany na chwilę obecną. Ale to też, ale to też się bardzo jakby dynamicznie zmienia w momencie, kiedy dochodzi do jakichkolwiek zawirowań rynkowych, bo też musisz mieć, Wojtku, świadomość, że w momencie największego kryzysu e, covidowego, potem, potem wojna w Ukrainie, no ceny drewna na przykład bardzo drastycznie wzrosły.
No i
One się w tej chwili ustabilizowały na pewnym poziomie i on już jest teraz akceptowalny. Natomiast jeszcze, jeszcze rok temu to te ceny były o czterysta procent wyższe niż przed, przed tymi wszystkimi wydarzeniami takimi makroekonomicznymi. Natomiast tu znowu nawiążę do tego, że warto jest decydować się na współpracę z dużym, sprawdzonym partnerem, ponieważ ci partnerzy zazwyczaj mają bardzo duże stoki magazynowe, pozwalające im w dłuższej perspektywie czasowej bronić się przed tymi drastycznymi, drastycznymi wzrostami. Tak też było w przypadku tych partnerów, z którymi bezpośrednio współpracujemy my.
Jeśli jesteśmy już przy drewnie, ja miałem okazję odwiedzić takie osiedle pokazowe jednego z naszych partnerów i muszę przyznać, że te domy zrobiły na mnie bardzo duże i bardzo pozytywne wrażenie. Może powinniśmy w tym miejscu jeszcze powiedzieć, że no taka technologia prefabrykowana drewniana, zwłaszcza szkieletu ciężkiego, no to jest zupełnie inna technologia niż ta, o której się powszechnie myśli w kontekście domów kanadyjskich, prawda?
Tak, tak, dokładnie tak. Ten taki bardzo mm, specyficzny sposób postrzegania domów kanadyjskich trochę działa na niekorzyść prefabrykacji, ponieważ wszyscy oceniamy te domy drewniane, nazwijmy je może tak bardziej ogólnie, właśnie przez pryzmat tej kanadyjskiej technologii, którą najczęściej widzimy w amerykańskich filmach, jak to grupa pracowników na pustyni przywozi elementy drewniane, instaluje je i potem je obija płytami O S B. Otóż to niestety nie wygląda tak, jak, jak na amerykańskich filmach. W przypadku zarówno, za, za, zarówno techn- w technologii szkieletowej, jak i prefabrykowanej, bo ta prefabrykowana i tak jest oparta o, o szkielet.
Może na szczęście raczej.
To jest wielowarstwowa przegroda, która w zależności od potrzeb użytkownika jest uzbrajana w niezbędne elementy tej przegrody. Tak jak powiedziałem wcześniej, udział człowieka w produkcji takiego prefabrykatu jest ograniczony do minimum. Tak naprawdę sprowadza się do podawania poszczególnych elementów, które na, na olbrzymich stołach motylkowych są składane, frezowane, otworowane przez potężne maszyny, które kosztują dziesiątki milionów, milionów złotych. No i trochę niestety przez pryzmat tego takiego kanadyjskiego wzorca wziętego z amerykańskich filmów, te technologie w Polsce, te alternatywne, nowe, no mają, mają problem z przebiciem się. Natomiast co jest istotne, rozpoznawalność tych technologii, chęć skorzystania z tych technologii z miesiąca na miesiąc wzrasta. My to bardzo dokładnie też badamy w ramach naszego serwisu i użytkowników, którzy korzystają z naszego serwisu. Jest to oczywiście badanie deklaratywne, bo, bo to sami użytkownicy deklarują nam podczas kontaktu z nami, na jaką metodę budowy się decydują, czy, czy rozważają technologie alternatywne, czy też nie. To mogę Ci powiedzieć, Wojtku, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to tych deklaracji było poniżej jednego, jednego punktu procentowego. W tej chwili deklaratywnie w granicach siedmiu procent naszych użytkowników mówi nam wprost, że jest zdecydowany na, na technologię alternatywną.
Bez wyboru, czy to będzie prefabrykat drewniany, keramzytobetonowy, betonowy, no to ta świadomość już jest zdecydowanie większa niż, niż jeszcze dwa, dwa lata temu. No i ten rynek rośnie, bardzo dynamicznie rośnie. Mało tego, polskie firmy produkujące prefabrykat wyspecjalizowały się w produkcji i dystrybucji na, na rynki zachodnie. Tam ta świadomość jest zdecydowanie większa. Udział budów w technologiach alternatywnych w niektórych przypadkach sięga czterdziestu procent. No i krótko rzecz biorąc, siedemdziesiąt procent produkcji polskich producentów trafia na rynki, na rynki zagraniczne. My jesteśmy przekonani, że ta transformacja na naszym rodzimym rynku też będzie się realizować. Jest mnóstwo czynników, które powodują to, żeby jednak korzystać z dóbr technologicznych i budować szybciej, skuteczniej, precyzyjniej, a finalnie taniej niż, niż w chwili obecnej. No i cierpliwie czekamy, aż ta edukacja, którą też bezpośrednio realizujemy w naszym serwisie, będzie docierała do jak największej grupy potencjalnych inwestorów.